Elo widzowie, z tej strony Bejcz Podłoga Pro i dzisiaj, słuchajcie, nagrywamy odcineczek z Aleksem
Elo!
i widzowie, w tej grze chodzi o to, że będziemy tworzyć film. My już, widzowie, trochę mamy stworzony nasz film, prawda, Alex?
Tak. My tutaj już dużo filmów stworzyliśmy, jakby ten, można nasze filmy też oglądać, bo niektóre z naszych filmów są już opublikowane i jakby tutaj po prostu tworzycie sobie filmy.
Tak, widzowie. Więc teraz...
Ale fajne posągi.
No tak. Widzowie, teraz ja idę...
Ładne takie ten.
Teraz, widzowie, ja idę do domu i będę z Aleksem tworzyć film, czyli film animowany, wielokrotny gracz.
Tak. Ja też wszedłem do domu i teraz czekam, aż Mikołaj zorganizuje lobby z naszym filmem i po prostu ja do niego wtedy dołączę i zaczniemy kończyć nasz film, widzowie.
Tak.
Bo my dopiero co zrobiliśmy początek, a zajął nam, no nawet go nie zrobiliśmy jeszcze początka, dlatego że on się jeszcze będzie robić
Początku. Alex, początku, początku.
na początku, więc jakby no, więc jakby to jest będzie trudne, bo kilka dni już robimy ten początek.
Nie. Tak, ale widzowie, my zrobiliśmy początek, ale jeśli chodzi o taki początek początkowy, to nie, to nie, to nie. Patrzcie, widzowie. Tutaj to jest film. Tutaj Baconek sobie skacze, tu ja sobie idę. Tutaj Baconek się zapatrzył na tą dziewczynę. Potem się...
Nie Baconek, <laughs> tylko Noob.
No.
I Miki przyjdzie go pocieszyć i powie mu, żeby zdobył aurę ten, no, robiąc parkura. I wtedy
Score Aurabi Parkour, okej. I teraz, widzowie, ja sobie tam siedzę i będziemy jeszcze robić.
ze mną, bo ja tam też poszedłem siedzieć trochę, bo my sobie tam po prostu chillowaliśmy i ten, i posiedzieliśmy.
No tak. I potem, widzowie, no nie wiem, czy wam zdradzić ten pomysł. Kurde, Alex, spoilerować nasz pomysł, czy nie?
Spoilerować?
No, czy nie?
Nie no, możemy. Bo i tak widzowie się domyślą, co to jest za pomysł, gdy zaczniemy go realizować.
No tak, bo jakby ten i Alex musimy trochę, jak to? Trochę, no teraz właśnie musimy ustalić, co zrobić, nie? Bo jakby nie wiem, od czego teraz zacząć.
Ja będę robić animację tej dziewczyny, jak po prostu idzie. Okej?
Okej, ale gdzie ta dziewczyna ma iść? Bo ja ci też mogę trochę pomóc.
Ona po prostu będzie szła przed siebie. Po prostu będzie szła przed siebie.
Okej, tylko... Ok.
O Jezu. Co ty jej z ręką zrobiłeś?
Czekaj, nie, bo to animacja chodzenia, bo to będzie animacja chodzenia.
Okej.
O, możecie sobie w to zagrać i animację chodzenia już pewnie wiecie, jak się robi, to ja tutaj lecę. Kurczę, źle zrobiłem animację chodzenia. W inną stronę musi mieć.
<laughs>
Bo w pierwszej ramce ten ma właśnie tak samo jak teraz jest, więc muszę to naprawić.
O nie, stary, zapisało się to na filmie.
Co?
No to, że tak zrobiłeś, że zrobiłeś w tą samą stronę.
Ale to dobrze, bo to dobrze wygląda. To wygląda jak prawdziwa animacja chodzenia.
Ale nie, to się zapisało przez chwilę, że tak zrobiłeś w tą samą stronę te ręce.
O Jezu, to nic.
Ale już jak to się naprawiło.
Okej, dobra.
Dobra, ej Alex, to takie trudne będzie nastawiać tą kamerę wszędzie.
No, ja nienawidzę właśnie nastawiania. Nastawienie kamery pamiętaj, że będziemy robić na koniec.
Tak, bo...
Jak coś, widzowie, to będzie to lekko długi odcinek, a jak go dzisiaj nie skończymy, to po prostu pojawi się pewnie part drugi.
Tak.
Czekaj, bo ja zepsułem rękę.
Nie, Alex, jak dzisiaj go skończymy, jak dzisiaj go skończymy.
Czekaj. No tak.
Ale wątpię w to, żebyśmy dzisiaj to skończyli, bo to mega długie.
No tak. Więc pewnie pojawi się kilka partów z tego, więc przygotujcie się na to, że po prostu jak będziecie chcieli part drugi, to wystarczy, że wyszukacie tą samą nazwę tego odcinka i jeszcze dodacie part 2. Miki, co ty robisz?
Co?
No bo przypadkowo zrobiłeś tak, że się odczepiło na chwilkę. Nie! Uj. Nie, odczepia się, ratuj!
Nie odczepia się, stary, jest dobrze. To ty odczepiasz.
Na serio?
To ty odczepiasz.
A, okej. Okej. Czekaj.
Czekaj, na której... Okej.
Trzecia. Czekaj.
A nie, nie tak.
Czekaj. Muszę zrobić, że ona po prostu do niego pomacha.
Chyba tak, że ona do niego pomacha. I skończymy odcinek.
Ale jaki odcinek?
No nie, że już skończymy odcinek i będzie part drugi, że ona po prostu już do niego tylko pomacha i już skończymy ten odcineczek, dobrze?
Nie, stary.
Żartuję. To nie wygląda tak dobrze, jak myślałem.
<laughs> XD. Alex myśli.
To wygląda bardzo źle.
Ona...
Ratuj.
<laughs> Co ty zrobiłeś?
Nie, nie, nie. Odczepiły się nogi.
Nie, nogi są git, to ręka jest nie git. <laughs> Alex.
Bo ja nigdy nie edytowałem tego na kompie.
Stary, jak ty to robisz, stary, że jak to? Że ten...
I to będzie machać. To będzie machać.
<laughs> Stary, głowa i ręka są odczepione.
Nie, proszę, proszę, nie. Dobrze, sprawdzę animację w animatorze Animas.
Czekaj, co?
Tum, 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 tum. Czemu to się zepsuło?
<laughs>
Nie. Dobra.
Czekaj, co? Czekaj, co tu się dzieje?
Czekajcie.
Ej, stary, najśmieszniejszy moment już jest na naszym odcinku, który pójdzie na YouTube'a.
Bo ja jeszcze zrobię.
<laughs> Najśmieszniejszy odcinek. Widzowie, patrzcie na tą dziewczynę.
Pija, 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 pija.
<laughs> Ojej, oj, Alex, Alex.
Pam, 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 pam. Co Miki?
<laughs>
O, się śmiejesz.
No bo ta dziewczyna jest śmieszna.
Dobrze. Rozumiem twój śmiech. Dobrze, sprawdźmy, jak to wygląda.
Bardzo źle niestety, stary, bo
Tum, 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 tum.
to się dzieje. <laughs>
Się odczepiła głowa.
Bo ty tak zrobiłeś, że się odczepia.
Nie, bo to się samo odczepia, bo czasami jest tu błąd. Niemiłe.
<laughs> Nie, ty to odczepiłeś, Aleks.
Ja tego nie odczepiałem.
Przecież widziałem to na własne oczy.
Nie, ja tego nie odczepiałem.
To stary, jak wrzucę ten odcinek, to zobaczysz.
Ja tego nie odczepiłem, no na serio.
Ależ czy na pewno?
Ja tylko obracałem.
Stary, jak przyczepić nogę, żeby było? Znaczy
Normalnie, ja już ci przyczepię.
ręka albo cokolwiek.
Przyczepione, przyczepione. To już też przyczepione w czwórce. Nie!
Co?
Nic.
<laughs> Co się dzieje?
Co jest z tą ręką?
O nie, odczepiłem to.
A czemu ty odczepiasz?
Ja nie odczepiam, teraz jest git już.
Nie, w szóstce nie.
W szóstce jest normalnie.
Dobrze. Skończyliśmy. Teraz puść sobie to od pierwszej ramy.
<laughs> To jest zepsute, stary.
Czemu odczepia w tej... Miki, czekaj.
Co? Ej, stary, to jest zepsute.
Dobra, Miki, ty to teraz naprawiaj i zrób, żeby ta dziewczyna po tym, jak noob się uderzył, po prostu se poszła o tutaj. Patrz, o tutaj, gdzie ja, widzisz?
No, ale się tego nie zrobię, nie ma opcji.
Tu.
Ja nie... Albo w sumie. Stary nie umiem głowy.
To tylko animacja chodzenia!
A, okej. Jak animacja chodzenia, to dobrze.
Dobrze. A w tym czasie ja już zacznę robić parkura nubasz.
Dobra, stary, pamiętasz nasz plan, jaki miał być?
Tak. Że wiesz, że będzie robić chodził. Że my sobie będziemy spokojnie gadać i wiesz, co się stanie nagle.
Ej, stary, a zrobisz od każdej ramy aż do 62, żeby mój skinek był u ciebie cały czas? Od... Czekaj, od której to ramy, gdy ja mu powiedziałem?
Czekaj, teraz czekaj, bo ja będę musiał zrobić cięcie, cięcie, bręcie.
I stary od 27 ramy, żeby było coś takiego, żeby mój skinek cały czas był w tej wieży, od 27 ramy.
Okej, tylko naprawię coś.
Czekaj, od której ramy my tam razem gadamy?
27.
Widzowie, zaraz będę robić tą. Od której ramy? Stary, ja gadam od ramy 60. Ty gadasz od ramy 61. To do 61 ramy, do 62 ramy, do 60, do 6, stary, do 61. Nie, czekaj, do której?
Czekaj, bo ja jeszcze to robię i robię rzecz.
Stary, do 62 ramy, trzeba się zmieścić z parkurem.
Do której?
Do 62 ramy. A żeby mój skin był od 27 ramy w tym, w wieży do, no już do końca ram, czyli tak naprawdę do 62 ramy. Zrobiłem dodatkowe 65 jeszcze, więc w sensie 65 ram mamy, nie mamy więcej. Dobra, idę robić animację chodzenia dziewczyny. <laughs> Ale ta dziewczyna jest śmieszna, że ona tak się rozpada.
Dobra, teraz schowałem tego nuba w ziemi. <laughs> Ja tak mówię.
W sensie widzowie...
W 32 ten ziomek zacznie robić parkura. Bum! Dzień dobry.
Stary, ale to chodzi o to, żeby ona od 27, znaczy od 27 ramy, żebym ja był cały czas w wieży i od 28, żeby...
Od 32 on już robi parkura.
Okej, ale stary, czekaj, czekaj. Gdzie on jest? I czemu mój skin nadal nie jest w tej wieży? Nie, dobra, Alex, zrób, żeby mój skin cały czas był w wieży od 27 ramy.
Ale nie mogę na razie. Zrobię tak, żeby zrobić wszystkie dobrze ten efekty dobre. Dobrze.
Dobrze.
Czekaj, zobaczę nowy dźwięk.
Eee! <laughs> Zepsułem skina dziewczyny prawie.
Muzyczka.
O ny!
Wynalazłem idealne!
Co idealne?
To jest ideał!
Ale co jest ideal?
W postaci muzyki.
Ale co, muzyczka?
Toż to ideał! Czekaj, od 32 to dam.
Stary trochę przycięło.
To idealna rzecz!
Stary przycięło trochę. Powiedz jeszcze raz przed chwilą to, co powiedziałeś.
To przecież idealna rzecz w postaci muzyki.
Okej, a co dalej?
Jak puścisz sobie od pierwszej ten ramy i ten, to od 32 on już robi parkura i nie uwierzysz, jaką tam znalazłem giga dobrą muzyczkę. Dobra. Nie wiem, jest tak można. Czekaj.
Tymczasem Alex znalazł jakąś powaloną piosenkę i to Alexa piosenka.
Nie, ja Czekaj. Czekaj, w ogóle jest jakaś ustawiona piosenka od pierwszej ramy? Nie ma. To czekaj, to ja dodam jakąś.
Ej, jest Alex, jest.
Gdzie ona została ustawiona od pierwszej ramy?
Od pierwszej...
Ja jej nie słyszę. Czekaj. Ja jej czasem...
Bo ją usunąłeś!
A, okej. To czekaj.
Czekaj. Oglądam.
Czekaj. Muszę jednak usunąć w szóstej ramie jedną rzecz, czyli tą piosenkę. Czekaj. Dobra.
Stary, to się zapisało, że ten noob wszedł pod ziemię.
O, na serio? Ale to dobrze, bo i tak wtedy będzie odwrócona kamera.
Tak. Stary, ten noob od 32 ramy nie robi parkura.
Ale on jest wtedy gdzie indziej i jeszcze nie zrobiłem mu animacji parkura tam.
Czekaj, to gdzie jest?
<laughs> Tam na tej pustyni, w tej wieży. <laughs>
Stary, on nic nie robi, tylko stoi.
No wiem.
<laughs> Właśnie to, co mówisz, że robi parkura.
I od 32 fazy on będzie robić parkura i będzie giga mocna muzyka.
Okej, uznam to za normalne.
Zobacz sobie tą muzykę.
Słyszałem, stary, taka...
Dobrze, na razie muszę... O Jezu, jak usuwam.
Takie coś, nie?
No nie, nie... A, czekaj. 32. Usuwam tą pioseneczkę.
Okej. Dobra, Alex. Ej, jak ci idzie? Bo mi bardzo dobrze.
Mi też.
Powoli ta dziewczyna już dochodzi do celu. Ta, powoli, jak ona na... <laughs> Nie, czekaj, stary, jak ty to zobaczysz, jak ona idzie. Szybko. Dobra, widzowie, teraz kolejny. Dobra.
Okej.
Zauważyłem, że jak chcę, żeby mi się zapisało to, co robiłem, to jakoś się zapisuje, a jak nie chcę, to jakoś się zapisuje. Czemu tak jest?
Nie wiem, ale ja nie chcę, żeby mi się to zapisywało. Nie chcę, nie chcę, nie.
A ja chcę, żeby mi się zapisywało teraz.
A ja nie chcę, żeby mi się zapisywało. Aha! Aha, u mnie tak nie ma. Po prostu u mnie się nie zapisuje, gdy tak. Bo ja specjalnie to powiedziałem tak, żeby... Jak to? Żeby mi się zapisało.
Mhm.
Nie! Co się dzieje?
Jestem czwarta.
Ej, Alekso, by to się nie zapisało na filmie, jak u mnie ta dziewczyna, ona jak on, ten, jak ona tymi nogami i rękami <laughs> kręci dookoła, oby to się nie zapisało.
Mhm. Czekaj.
Na co? Ej, nie, ej, Aleks, gdzie ta dziewczyna ma iść?
Nie wiem.
W ogóle widzowie, zostawcie subika i ten. <laughs> Czekajcie widzowie, powiem to od początku. W ogóle widzowie, zostawcie subika i lajka, jak możecie, bo to wam nic nie szkodzi, a jakby dosłownie...
A wszyscy się cieszą. Wszyscy się cieszą. Czemu? Bo wy nie ominiecie naszych filmików, a my będziemy się cieszyć, bo mamy więcej subskrybentów i jakby... No, więc jakby każdy się z tego ucieszy, a to was nic nie kosztuje.
No właśnie. No tylko was kosztuje konto, żeby założyć na YouTubie, ale nie chodzi widzowie o kanał na YouTubie, bo kanał na YouTubie to trzeba mieć kanał, żeby nagrywać odcinki, a konto to jest po prostu konto, że nic nie musicie nagrywać na YouTuba, po prostu macie konto, nie? Jakby wtedy możecie subskrybować. Więc widzowie, to tylko was to kosztuje, że musicie konto założyć, konto jest za darmo. No i jakby... Co, Alex?
Nic, tylko powiedziałem 36, bo w 36 ramie dopiero zaczyna się ta muzyka. A od 32 ten noob już jest na wieży.
Okej. Ej, stary, teraz mi się skinek tej dziewczyny zapisał. Więc widzowie, jak możecie, to zostawcie subika i lajka, bo no jakby No jakby najlepiej jakbyście zostawili dzwoneczkiem, to wtedy żadnego odcinka nie ominiecie, bo jak zostawicie, to powinny wam przychodzić powiadomienia, że wrzuciłem jakiś odcinek. Na przykład jak teraz zostawicie na przykład subika z dzwoneczkiem, to jutro albo dzisiaj jeszcze wrzucę jakiegoś shortsa, to wam przyjdzie powiadomienie, ty weź podłoga pro wrzucił shortsa, albo film, albo co tam. Że jakby dostaniecie powiadomienie, co wrzuciłem i ten, więc jakby opłaca się naprawdę, widzowie.
Miki, my ten film będziemy robić tygodniami, jak nie miesiącami.
No stary na bank, bo ten film ma być ciekawy, długi i fajny.
No tak. Wiesz, że chyba my będziemy mieli aż 600 ram, czyli maksymalną ilość? W tym filmie?
Jak 600? Jak to?
No nie wiem, może jakoś tak się zdarzy, że jednak aż 600 ram, czyli maksymalnie.
No stary, na razie to mamy 62 ramy, 65 ram, ale no może.
I większość jest pustych.
Jest 65 jest puste i 64 jest puste i 63 jest puste. Okej, widzowie. Ej, Alex, gdzie ma iść ta dziewczyna? Bo ona już jest w celu prawie.
A no tam gdzie mówiłem, czyli tutaj obok ciebie gdzie jesteś, już na tą trawkę. Tutaj obok ciebie gdzie jesteś, na tą trawkę. O, widzisz mnie?
Tak.
Widzisz na tą trawkę przed tobą, wejdź na tą trawkę, bo i na tej trawce po prostu będzie ta dziewczyna.
Dobra.
Bum.
Jakie boom?
Nic nie wiem czemu. Nie wiem czemu.
Boom. <laughs> Boom.
Kurczę, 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 kurczę. Kurczę.
Co się stało?
Muszę na szybko naprawić animację skoku. Juuu.
Ej, stary, nie, ten film będzie przekozacki.
Mam.
Ja ten, widzowie... No mów, Alex.
Pewnie mało osób go obejrzy. Bo na przykład mój film Normalny Dzień, ja go bardzo długo robiłem i to jest mój najlepszy film, który w ogóle zrobiłem. I jakoś ma dużo mniej odsłon od ten wyświetlenia od innych moich filmów.
No szkoda mega, bo jakby ty się na nim mega starałeś, bo widziałem, Alex, jaki ten film był fajny.
No tak. No, ja tam wszystkie animacje tych wszystkich odrzutów, na przykład od tych dziwnych gwiazdek, co nie?
Tak, no i to było fajne.
Dobra, robię tą animację.
Trochę to szczerze jest męczące.
Co?
Szczerze to jest trochę męczące, ale przynajmniej przyjemne.
Miki, bardzo męczące. Dobra, Miki. Niedługo będziemy kończyć ten odcinek.
Tak, widzowie, niedługo będziemy kończyć ten odcineczek, ale widzowie, no fajnie by było, jakbyście za nasz wysiłek z tym filmem zostawili subika albo lajka, bo no naprawdę, to my się nad nim już mega długo dni staramy. Alex, ile my nad tym filmem siedzimy?
Albo miesiąc, albo 2 tygodnie.
Czekaj.
Normalny dzień, Miki, ja mój film normalny dzień robiłem dużo, ale to dużo więcej. Więc dla mnie to nie jest aż tak długo.
Czekaj, przypomnę sobie. Ile my to robimy? My ten film robimy już 3 tygodnie, stary. 3 tygodnie.
Czyli miesiąc. Tutaj aż mnie boli już ten... Jak to się nazywa? Lekko boli mnie nawet już głowa.
Od czego?
Od tego, że jakby już pewnie muszę kończyć, bo jak mnie boli głowa, to wiem o tym, że pewnie od grania już.
No tak, albo od wysiłku jeszcze.
Dobra, więc ja już się z wami żegnam.
Tak, widzowie.
Także pa.
Widzowie, to by było już wszystko w ogóle też na ten odcineczek. Także widzowie, papa. Pożegnaj się, Alex.
Pa.